Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj bardzo szybkie powitanie. Zapraszam Was do oglądania już ostatniego odcinka z takiej ala przeprowadzki. Dzisiaj wyjazd do Ikei i ogromny jeszcze book haul i pogadamy sobie o bardzo ciekawym kryminale. Także bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. Przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Aktualnie tak bardzo, bardzo, bardzo czytam 4 książki, w sensie aktualnie, że w sumie codziennie czytam każdą po trochu. I tak, pierwszą książką jest to książka Morderstwo w księgarni. Tutaj wkleję Wam okładkę, bo jeszcze nie mam niestety W fizycznej wersji. Jest to książka z niesamowitym właśnie klimatem małej księgarni. Tutaj w ogóle są też czasy powojenne, więc też niesamowity klimat ma ta książka. No i w pewnej księgarni przychodzi mężczyzna. Mężczyzna, który jest troszeczkę dziwny, jakiś taki nie wiadomo o co chodzi. Okazuje się, tak jak opowiada nam to właścicielka, czyli główna bohaterka całej książki, okazuje się, że jest to pisarz kryminalny, który ogólnie nie wychodzi do ludzi, nie spotyka się z ludźmi, nie, w ogóle. Przychodzi tylko do jej właśnie księgarni po pewne książki, żeby właśnie zaczerpywać inspirację do swoich książek. Przez wzgląd na to, że byli tam tylko we dwoje, ona coś tam poszła szukać jego książek, które zamówił i on znajduje w tej księgarni ciało. I wiecie, to też ma strasznie taki klimat tej, nie dość, że mało miasteczkowości, to jeszcze wiecie, tam jest taki klimat wiary w to, że na pewno ten dom jest nawiedzony, że coś tam. No i ogólnie policja stwierdza, że słuchaj, zawał, na 100% zawał, a był to młody człowiek, który właśnie był w tej księgarni, nikt nie wie, dlaczego on tam był, co się z nim stało. No i policja trochę zamiotła to pod dywan, ale niestety przez to, że ludzie mają mentalność taką, jaką mają, czyli właśnie mówią, że to wszystko jest nawiedzone, że to przynosi nieszczęście ta kobieta i tak dalej. Niestety jej biznes zaczyna podupadać. No i postanawia wziąć sprawy w swoje ręce, zaczyna szukać i w ogóle dowiadywać się, co się stało. Właśnie jestem w momencie, kiedy ona po prostu postanawia poprosić jedną osobę do pomocy i po prostu będą teraz szukać, co się wydarzyło, tak? Będą robić swoją jakąś tam sprawę. Ogólnie jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemny taki kryminał, bardzo podstawowy, ale ten klimat, który ma ta książka, jest absolutnie niesamowity. Już się nie mogę doczekać, kiedy dostanę tę książkę fizycznie, no bo niestety aktualnie czytam ją w wersji elektronicznej, bo jest naprawdę przepiękna ta okładka, taka właśnie czuć ten vibe lat 50. Także jestem bardzo ciekawa, jak będzie dalej i naprawdę fajnie się zapowiada. Jest to bardzo szybka książka, bo bardzo szybko się ją czyta. Na jedno posiedzenie przeczytałam chyba, nie wiem, z 60 czy z 70 stron, więc naprawdę bardzo spoko. Następną książką, którą słucham w audiobooku, są to Taśmy rodzinne Maćka Marcisza i jestem aktualnie na momencie psa. Jest to strasznie smutne, bo ten pies ma na imię Kora w tej książce, a ja, jak wiecie, ja miałam psa Korę, która no niestety również zdechła. W sensie uśpiliśmy ją i Ale jestem bardzo ciekawa, bo strasznie intryguje mnie motyw Marcina.
Czyli motyw chłopaka, który nie ma pieniędzy, jest artystą, ma długi i wraca do matki. Matka również zmaga się z ogromną depresją, więc jestem bardzo ciekawa, jak dalej się to potoczy. Następnie Dziecko Odyna cały czas kontynuuje. Jest to, wiecie, jednak fantastyka troszeczkę wymagająca. Ja też nie mam czegoś takiego, że ja po prostu siadam i ją czytam, tylko gdzieś tam w międzyczasie i tutaj jestem na stronie 194 i bardzo dużo już Wam o niej opowiadałam w zeszłym vlogu, ale no cały czas jestem, cały czas czytam, no i będę kontynuowała. I ostatnią książką, którą również sobie słucham w audiobooku, jest to kolejny tom Tess Gerritsen, czyli Autopsja. To jest piąty tom, więc już nie będę Wam zdradzała, o czym on jest, no bo to trochę bez sensu, a tu jestem na stronie 94. Także te cztery książki czytam bardzo, bardzo, bardzo namiętnie. Mam nadzieję, że uda mi się je wszystkie skończyć, także tak. Także ja na razie Wam już dziękuję za ten update i zapraszam Was do dalszego oglądania tego vloga. Słuchajcie, przychodzę do Was z haulem zakupowym z Ikei. Wiem, że Wy to lubicie, więc postanowiłam to zrobić. Mam dwie ogromne torby rzeczy. No i co, nie przedłużam, po prostu będę Wam pokazywała, bo ten haul i tak będzie trwał bardzo długo, a w końcu to jest tylko jakaś część vlogu. Także pierwsze co, mamy taką podkładkę do suszenia rzeczy, ale ona została wzięta dlatego, żeby jak Mateusz ma ekspres i myje sobie te rzeczy, bo je trzeba prać ręcznie, myć ręcznie, to żeby właśnie sobie odstawiał, żeby to ściekało. Ciach, dalej. Taka wkładka i ona jest zakupiona dlatego, żeby w biurku, wiecie, długopisy, spinacze, jakieś takie rzeczy. Mnie strasznie to zawsze irytowało, że to latało, więc kupiliśmy taką wkładkę, żeby właśnie poukładać długopisy, markery, jakieś takie, wiecie, ołówki, coś tam, żeby to było ładnie wszystko ogarnięte. Dalej takie dwie sztuki wieszaczków. Siup, siup, siup. Idealnie właśnie nagrywam to i wyjmuję i trochę sobie od razu segreguję to pokojami, żeby od razu później jak przestanę nagrywać, to żeby od razu to ogarnąć. Dalej dwie takie poszewki na poduszki, one będą tutaj w salonie. Poduszek na razie brak, ponieważ poduszki są u Mateusza w domu rodziny, więc musimy je przywieźć, ale poszewki od razu wzięłam. Na ubrania takie siupy to też. Mateusz sobie wziął takie na biurko na długopisy. Szklanka, to przejdziemy do takich rzeczy kuchennych zaraz. Na razie jeszcze takie rzeczy, wiecie, takie do łazienki na ręczniki. To tu będzie łazienka.
Zapachowe smrodki do butów, do szafy, żeby ładnie ubrania pachniały, jak się, wiecie, wyciąga. Co my tutaj mamy? Dalej, o, tutaj nie. Łyżka do butów. Jakże przydatny sprzęt, którego zawsze brakuje. Niby nic, a ten. Taki czyścik. Pewnie chyba do młynka Mateusz sobie wziął. Już też nie pamiętam, do czego on. No tak, do młynka. Dalej spieniacz do mleka, żeby był.
To nie jest spieniacz.
A co to jest?
French press.
French press.
Czasami nawet herbatkę sobie zrobić.
Herbatkę mogę sobie tu zrobić. O.
Ale zastosowanie będzie miało do spieniania mleka.
Tak, ale zastosowanie <laughs> będzie miało do spieniania mleka, jak Mateusz mówi. Podkładki na gorące, bo też jak wiecie, wyjmuje się jakąś patelnię czy coś, albo coś z piekarnika, to też zawsze tego brakuje. Dalej lecimy, co my tu mamy. Ja sobie na biurko kupiłam takie coś, żeby sobie tutaj wkładać różnego rodzaju rzeczy. Jakieś karteczki, jakieś kartki. No wiecie, zawsze coś jest, a fajnie jakby był jakiś taki w miarę normalny organizer. O, jeszcze takie siupy do łazienki, też na ręczniki właśnie, żeby coś tam sobie powiesić, więc sztuk dwie. To łazienka, gdzie to była? To była łazienka. Kolejne wieszaki, to takie bardziej dziadowskie, to tak wiecie, na koszulę czy jakąś sukienkę, coś lżejszego, a tamte wzięliśmy na kurtki, jakieś, no ale takie też się przydadzą na pewno. Tutaj szklanki to idą tutaj do innej torby. Dalej, taki kosz na pranie. To jest taki, to jest 100 litrów i to jest właśnie taki, tu jest narysowane, że to się otwiera, się kładzie obok tej i się pcha, więc też przydatne. Zwłaszcza, że teraz nie mamy kosza. Nie mogło się obyć bez kostek foremki do kostek lodu. Mamy po prostu stateczki i mamy wielorybki. Całe szalenie 10 zł, ale uważam, że to było bardzo dobrze zainwestowane 10 zł. Naprawdę. Dwie takie narzutki. Jedna narzutka idzie na ten stary, wiecie, na te stare, Boże, kanapę na starą. A drugi idzie do sypialni, żeby przykryć pościel, tak? Bo jak się kładziemy czasami w dzień, wiecie, nogi, albo kotek, albo coś tam się kładzie i ja bym nie chciała, żeby po prostu już mi dotykało takie rzeczy pościeli czystej. Więc dwa takie narzutki a la koce to są też. Wyciskarka do czosnku, bo nie mamy. Ściereczki. Trzy różne kolorki.
Prześcieradło z gumką oczywiście, bo to bez gumki to nie przechodzi i ja nie lubię tych prześcieradeł bez. I lusterko sobie kupiłam, bo też będę robiła sobie taką tą do malowania. Nie pamiętam, jak się nazywa. No, ale kupiłam sobie lusterko. Mamy pierwszą torbę, słuchajcie, pierwsza torba już jest skończona, lecimy teraz z drugą torbą i ta druga torba, ona jest bardzo, bardzo ciężka, ponieważ jest to cała zastawa, praktycznie cała. Paragon, nie chcę na to patrzeć, idzie. I tak, na sam początek nie mogło być po prostu, nie mogło być mieszkania, chyba, albo nie wiem, czy istnieje jakieś miejsce na ziemi, w których nie ma tych szklanek. Cena za sztukę zawrotne 4 zł. Także sztuk zakupiliśmy 6. 6 sztuk. Oraz 6 sztuk takich mniejszych, połóweczek. One też się przydadzą, więc tutaj już były tak pakowane ładnie. Dalej komplet sztućcy, 24 sztuki. Oczywiście kieliszki razy 2 kupiliśmy, no bo też nie wiadomo, tak? Więc takie kieliszki, one są dosyć duże, bo to chyba są 50. Tak, 50, więc one są duże, ale no cóż, są, bo nie mieliśmy też nigdy kieliszków. Taka karawka, wzięłam ją, ponieważ mi się podobała, a druga sprawa jest taka, że wiecie, jak woda z cytryną czy coś na stół też spoko postawić. Mateusz to sobie wziął. Mateusz, to co sobie wziąłeś, to z odliczaniem, to jest po co? To
A, to no to też do kawy.
też do kawki.
Dripka.
Tak.
Dripka można w tym.
Do kawki.
Bo to chyba trudniej potłuc jest niż taki dzbanek, więc zobaczymy.
No zobaczymy. I teraz idziemy z zastawą. Zdecydowaliśmy się, że kupimy sobie talerze po prostu w takim wzorze i takie coś. I tak jest tak. Jeden taki półmisek, to tak wiecie, jak się mięso wydaje albo coś, no ale też się przyda na pewno. Dalej, dwa takie malutkie. One są bardzo podobne, to ja może będę je od razu wyjmowała, bo one idą do zmywarki. O, i taki siup. I drugi też taki siup. Jakiś klej. Takie miseczki małe, sztuk 4. Wyjmujemy od razu. One są fajne, bo tutaj można sobie, wiecie, jakieś na stół właśnie snaki położyć. Albo jakieś mniej się chce zupy podgrzać, to też one są takie po prostu mniejsze, ale też na pewno będą przydatne bardzo.
I 4 sztuki wzięliśmy głębokich, bo my ogólnie bardzo rzadko jemy zupy. Teraz wzięliśmy sobie znowu catering, więc tych zup będzie częściej, ale też uznaliśmy, że nie będziemy brać 8 sztuk, bo to jest bez sensu, więc wzięliśmy 4 po prostu głębokie takie talerze. A jak coś, to też są właśnie te miseczki, więc też można na spokojnie w nich sobie jeść. No, także tak się prezentują. Małe talerze, no to małych talerzy już wzięliśmy 8. Też sobie rozetrę tu. Takie o. Siup. Na małych talerzach pewnie będziemy jeść najczęściej. Ciach i duże talerze, niestety takich nie było dużych, więc wzięliśmy takie szare, ale one ogólnie były też zestawiane jako, że może być to komplet, nie? Więc to się mniej więcej tak prezentuje, więc ładnie. A nam to nie robi różnicy szczerze, więc od razu sobie wzięliśmy. I też 8 sztuk dużych. I ostatnią rzeczą są podkładki na stół. I kupiliśmy ich 6, bo też nie mieliśmy nigdy stołu, więc nigdy tego nie potrzebowaliśmy. No a teraz, że mamy stół, no to właśnie, żeby, wiecie, nie, od gorąca się nie poplamiły, więc tak. No, więc tak się to prezentuje. I oczywiście kupiliśmy roślinę nową, jaką jest palma. I tutaj regał. No, także całe zakupy. Tak się to prezentuje. Ja idę teraz to rozkładać, działać i później przyjdę do Was opowiedzieć Wam o książkach.
Przychodzę do Was z takim, słuchajcie, mini book haulem, bo dostałam właśnie paczkę z pracy i sobie pozamawiałam troszeczkę tytułów. Są tutaj książki z całej grupy wydawniczej Wydawnictwa Poznańskiego, czyli właśnie Wydawnictwo Poznańskie, Winidia, Czwarta Strona i tak dalej, i tak dalej. Także pokazuję Wam, bo trochę tych książek jest. Pierwsze co to jest reportaż i to jest Krótko i szczęśliwie i to jest historia późnych miłości. I ja widziałam, że ludzie po prostu na tym absolutnie płakali. To jest cienkie, więc ja bardzo bym chciała po prostu to przeczytać. Strasznie mnie tym zachęcili. Dalej Woda, historia pewnego porwania. No tutaj jak sama nazwa po prostu wskazuje. A więc mamy wodę i to jest wszystko z tej samej, wiecie, serii reportaży. Dalej z tej serii reportaży mam Posełki, 8 pierwszych kobiet, czyli to jest o kobietach, które były właśnie posłankami. Dalej mamy tutaj Światło, którego nie widać. To jest wznowienie. Ja kiedyś miałam tę książkę, ale komuś pożyczyłam i no i tak. Ja pamiętam, ja ją dostałam na osiemnastkę. Jeszcze w takim była, pamiętam, w nie twardej oprawie, tylko w miękkiej oprawie właśnie, więc stwierdziłam, że chcę ją znowu mieć, a że właśnie Wydawnictwo Poznańskie je wydało, to stwierdziłam, że sobie je zrobię. I to jest w ogóle o dziewczynce, która... o dziewczynce, o wojnie i w ogóle strasznie. Jeszcze w sensie nie czytałam jej nigdy, ale bardzo chcę to zrobić. Dalej jest tutaj Bunt na Bounty, historia prawdziwa. I to jest po prostu historia... A, zaskakująca prawda o najsłynniejszej morskiej awanturze w historii. 28 kwietnia 1789. No ale tutaj woda, statki, ja lubię takie klimaty, więc sobie wzięłam. Dalej nowość i jest to Ostatni sen, też taki króciutki, więc też sobie wzięłam, bo jestem ciekawa, bo też dużo ludzi zachwycało się tą książką. Dalej V i Schwab, bo ja nie jestem jakoś super fanką tej autorki, ale stwierdziłam, że po prostu dam jej szansę, tak? Ona jest w ogóle przepięknie wydana, zobaczcie, te wkleję. Wow.
Także to jest to. Dalej wzięłam sobie Arystoteles i Dante odkrywają wszechświaty, odkrywają sekrety wszechświata oraz Arystoteles i Dante przepadają w toni życia, więc także pierwszy i drugi tom. Tutaj też było bardzo głośno na temat tych książek, więc też chcę nadrobić. Dalej z serii jeszcze reporterskiej mamy Choroba idzie ze mną o psychiatrii poza szpitalem. Oraz ostatni trop, Tajemnica zaginięcia sióstr Leon. Więc tutaj też jestem tego ciekawa. Dalej mamy Żeńska końcówka języka. Cała prawda o feminatywach. Też chciałabym trochę się zaznajomić, jak to tam to wygląda. Dalej też reportaż, czyli Dzieci Aspergera. Medycyna na usługach trzeciej Rzeszy. To już jest z innej takiej serii. Nie tej takiej właśnie tej, tylko taka jakby oddzielna ta książka. I ostatnie trzy książki to jest Młody Mungo i to jest ten sam autor co książki, o Jezu, jak ona się nazywała, już nie pamiętam. Ale ja ją zaczęłam tamtą i jej nie skończyłam, bo była dosyć trudna. Ale wzięłam sobie też drugą książkę. Dalej mamy tutaj biografię Tesli. Też chciałabym się po prostu zapoznać, kim on tam był. I ostatnia książka to jest Papierowy Pałac. Też jestem ciekawa, co to takiego. Bo też pamiętam, bo bardzo głośno na temat tej książki, jak ona wyszła. Także tak. No, także tak to się prezentuje. O Jezu, jaka ta piękna. No, także to tyle tych książek. Ja już uciekam i zapraszam dalej Was do oglądania. Kochani, przychodzę zakończyć już tego vloga. Montuję, jest już pół do dwunastej. Słuchajcie, skończyłam dwie książki z tych, które czytałam. Strasznie przykro mi, że nie miałam fizycznie i nadal nie mam niestety fizycznie książki. Na pewno na Instagramie Wam ją pokażę, jak tylko mi przyjdzie. Bo naprawdę wygląda przepięknie i w ogóle to też jest bardzo, bardzo ciekawa książka. Z tego względu, że ona ma strasznie taki klasyczny vibe kryminału. To znaczy, ona ma bardzo podstawowe to, że wiecie, jest właśnie ta kobieta, która no w tej księgarni okazuje się, że jest kobieta, która właśnie ma tego trupa w swojej księgarni, no i idzie poszukiwać, co się dzieje, dlaczego i tak dalej. I po prostu sam zamysł jest bardzo klasyczny, że tam nie ma, wiecie, żadnych jakichś takich zwrotów akcji, tylko po prostu razem z tą kobietą dowiadujemy się, jak po kolei, co, jak, gdzie i tak dalej. No i niesamowity jest ten klimat tych lat 50., to trzeba przyznać, że świetnie się to czyta. No i w ogóle właśnie ja czytając tę książkę miałam taki powrót trochę do korzeni, bo naprawdę tych kryminałów przeczytałam dużo.
i thrillerów. Natomiast ten kryminał był właśnie taki bardzo, bardzo podstawowy, a jednocześnie niesamowicie wciągający i niesamowicie dobry. Uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra książka i może wiecie, może nie sprawiła, że będzie moim ulubieńcem, natomiast jest to książka, którą ja zapamiętam i którą ja, jeżeli ktoś będzie chciał zacząć czytać ten gatunek, to będę właśnie polecała, bo jeżeli nie czytacie kryminałów, to uważam, że Morderstwo w księgarni jest idealną książką do tego, żeby po prostu od tej książki zacząć z tym gatunkiem. No bo Morderstwo w księgarni ma ten właśnie taki podstawowy tor pójścia sprawy. Bardzo podoba mi się postać pisarza, również który pisze kryminały. Oczywiście cały czas dowiadujemy się też o ich życiu, o tym, co się wydarzyło, o małym miasteczku, co kto miał, jakie powiązania, jakie coś tam. I to naprawdę świetnie, świetnie się czyta, strasznie odprężające i uważam, że to też jest świetna książka właśnie teraz na lato, na wakacje, jak będziecie jechać gdzieś nad morze czy coś, to idealna to jest książka na plażę, bo ją się czyta szybciutko, wciąga i jest naprawdę, no aż ciężko mi jeszcze powiedzieć cokolwiek, bo ona jest po prostu taka urocza w tym wszystkim. Bo ta kobieta tak się stara, żeby to wszystko. Bardzo ciekawy też jest motyw tego społeczeństwa, nie? I tego myślenia, tego, że oni sobie wmówili, że na pewno w tej księgarni straszy. W ogóle w pewnym momencie to zaczęli jakieś robić, wiecie, wycieczki do tej księgarni, no bo znaleziono tam ciało i w ogóle i dziwna, dziwna sprawa. Ale to też ten taki aspekt społeczny też niesamowicie wpływa na po prostu całą historię. Więc naprawdę mega Wam polecam. Bardzo fajna książka. I skończyłam jeszcze Taśmy rodzinne Maćka Marcisza i też spoko. W sensie to była bardzo trudna i ciężka tak emocjonalnie książka, bo tam naprawdę bardzo dużo się działo złego. Bardzo dużo niegodziwości, niesprawiedliwości. I to jest ciężka książka ale samo przez się jest naprawdę dobre. To jest w ogóle debiut Maćka, więc ja też na debiuty wiecie dobrze, że ja patrzę trochę inaczej. I ta książka była naprawdę dobra, natomiast to jest ciężka literatura, jak dla mnie. W sensie tam cały czas były problemy, niby przyziemne, niby takie, które napotykają nas na początku dziennym, ale przez to to jeszcze bardziej wchodziło na banie. Natomiast ja też tę książkę Wam polecam. Także to już koniec, słuchajcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego reading vloga. No i co, my się widzimy już w kolejnym odcinku. Cześć!